Yo, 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 siemaneczko ludziska, z tej strony Ajgowski, witam w kolejnym odcinku z gry Shakes and Fidget. Dzisiaj jesteśmy na E U dwa, jesteśmy na naszym druidzie, na naszym mega giga kocurze, e, kocurze z ziemniurze z E U dwa. Mamy dwieście trzydziesty poziom w tym momencie, tak więc dzisiaj mam nadzieję wbić sobie troszeczkę, e, leveli, pozamykać trochę lochów. Zobaczcie tutaj sobie najpierw salę chwały, jak to, jak to wygląda. My jesteśmy na dwudziestej pozycji w tym momencie, oczywiście Gildia Górnicza Dolina. Myślę, że też tutaj top dwa, top trzy w tym momencie jest w naszym, e, zasięgu, tak więc no na E U dwa bardzo, bardzo dobrze nam mordeczki idzie. No zobaczymy dzisiaj, na którym lożku nasz druid, nasz druid się, e, tutaj zatrzyma. Oczywiście berlek już jest wsadzony, mamy trzysta trzydzieści cztery w tym momencie do statystyk, tak więc wszystko dobrze, wszystko dobrze się zapowiada, mordeczki. Zacznijmy sobie może od strefy mroku, ale naprawdę jest sztosem, jest, ten druid jest naprawdę giga sztosem. O, no dawaj tutaj ósmy, jest dwieście trzydziesty pierwszy poziom, ośmiornica. Myślę, że tutaj już zamkniemy wszystkie, przynajmniej tak mi się wydaje, za kilka albo kilkanaście grzybków, tak to powinno przynajmniej siadać. I mam taką nadzieję, że tak będzie. No ale nie spodziewałem się. E, no, robiłem te, teoretycznie robiłem te beta testy, e, brałem udział w beta testach druida, ale nie wiedziałem, że tak przyjemnie będzie się nim grało, bo to wiecie, jak jest na testach. E, tam jeszcze i tak parę poprawek było, tak więc no ja sobie tak klikałem na lajcie, a tutaj naprawdę jak już gramy poważnie, no to jest mega sztosiwo. Mega sztosiwo i nie, za-, nie żałuję nawet w jednym procencie, że wziąłem tego druida na E U dwa i nawet myślę, że będę częściej teraz wybierał druida. Zobaczymy jeszcze, jeżeli zrobią tego maga, nie? To zobaczymy, co później się wydarzy. Dobra, kapitanek, bo tak średnio to, średnio to wygląda. Mm, dwieście osiemdziesiąt dwa zręczności plus sześćdziesiąt, to dużo mi tutaj doda. dwieście czterdzieści jeden siła, no to jest jakiś zakapiór. Dobra, to jest zakapiór, ale poczekajcie, tutaj mam klejnocik dwieście sześćdziesiąt, zrobimy sobie odzysk, bo to się jeszcze opłaca. I co my tu mamy? dwieście czterdzieści jeden, dwieście czterdzieści jeden, ok, tu jest kaszimbir na razie. Ej, no ale ten kapitan myślę, że myślę, że siądzie. Myślę, że siądzie po pewnej ilości grzybków. Pamiętajcie zostawić łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek, żeby być oczywiście na bieżąco. Mordeczki, trwa cały czas konkursik na sto grzybków i pamiętajcie, że mamy teraz właśnie taki cykl konkursowy. Też jak, e, będziecie chcieli sobie kupić grzybki w starych cenach, to pamiętajcie home kropka s f game kropka net, tam będziecie mieć kod wspierającego, co bardzo mi pomoże właśnie w robieniu dla Was mega giga dużo konkursików. Ja pierdolę. Pięknie on zamyka, naprawdę. Jak ja cały czas sobie porównuję do tego najświeższego naszego konta, czyli na E U jeden Berserka, no to kurde, mordki jest niebo a ziemia. Niebo a ziemia. tysiąc dwieście sześćdziesiąt sześć teoretycznie, mm, teoretycznie mordki, no to by, byśmy mieli lepsze, bo tu jest tysiąc trzysta trzy, osiemset osiemdziesiąt, ale jest dwadzieścia sześć do statystyk. To będzie w tym momencie lepszą opcją dla nas od klejnotu.
To będzie lepszą opcją dla nas. Ulepszymy sobie to i lecimy dalej. Mamy tak, y, ołtarz szmaragdowej łuski. Ołtarz szmaragdowej kluski, mordki. Już na jedenasty twierdza, tu też fajnie lecimy. Jesteśmy też chyba top czterdzieści w tym momencie w pupilach i top sto w mm, twierdzy, tak więc też tutaj mamy naprawdę bardzo równe konto. I co, ciśniemy mordki dalej teraz strefy mroku. No i lecimy sobie dalej. Kurczury i ziemniury, kobra grzechotnica. Kobra grzechotnica, co ją swędzi piździca na przykład, nie? Dawaj. Co tak cien, cienizna? Co tu taka cienizna jest mordy? Grzechotnik teraz. Grzecho, jaszczur grzechotnik. Mm, powiem tak, tak wam poważnie, że spodziewałem się, że to lepiej będzie wszystko szło, ale jednak no, na, na te pachoły, nie? Musimy... Kurde, szkoda tych grzybów tutaj napierdzielać. dwieście trzydziesty drugi level, ale i tak bardzo dobrze. Jeszcze jedną zamkniemy. Wiecie, czemu chcę sobie wbić jak najwyższy level? No, żeby e, te klejnociki pokopać tym pachołom, no to raczej wolałbym już zmaksymalizować ten level, który mogę. No to zawsze tam troszeczkę lepsze te klejnociki będą nam wypadały, a tu wiecie, w tym momencie jak to mm, ponapierdzielam, no to będę żałował po prostu, a mogłem sobie za parę grzybków, e, za parę grzybków, <laughs> zobaczcie jak on to zamyka, ja pierdzielę. Najlepsze odcinki chyba będą mordki z tego druida na E U dwa. Jest Masę Chicksen, zielony Tyrex, czyli tutaj z Berkiem zawsze mamy problemy oczywiście z wojami. Zobaczymy jak tutaj będzie. Ej, serio, mega, giga mało grzybów wydajemy na zamykanie tych lochów. To mi się strasznie, strasznie podoba. Jaszczurzy rozbó-, rozbójnik też padnie. On jest po pro-, druid jest po prostu szaleńcem. E, dlaczego poprzedni odcinek właśnie napisałem mm, w odcinku, e, że, że, że możliwe, że to będzie najlepsza klasa pod free to play w tym momencie, bo dlaczego tak, tak, tak mówię? No bo zobaczcie, mi idzie bardzo mało grzybków na zamykanie lochów, przez co dla free to play będzie też no, o wiele łatwiej zamykać co godzinkę, na przykład klikać sobie, bo będzie e, większa szansa, że po prostu zamkną dany loszek. Mordki, teraz sobie musimy to obczaić, dwieście osiemdziesiąt pięć siła, wszystko na pachoły akurat w tym momencie nam powypadało, tak, nic dla mnie. Plus osiem, plus osiem, nie będę się w to bawił w tym momencie, bo może coś lepszego wypadnie, ale dobra, tutaj mamy, zobaczcie, dwadzieścia trzy, odzysk klejnociku, dobra. Okej, zaraz sobie pokopiemy w ogóle już klejnoty, ale najpierw się przebiorę, dwadzieścia cztery jest giciocha, czyli na razie dla Barbara wypadło. O, wszystko dla niego, nieźle. Kolejne i co tutaj mamy? dwieście czterdzieści, ale to jest na wszystkie, dobra, to sobie wypierdzielam. Plus dwadzieścia osiem, plus dwadzieścia osiem, punkty życia i jeden. No dobra, założymy sobie to. Odzysk klejnotu, gicioszka, gicioszka. I co? Wpierdzielamy teraz już te klejnociury, ziemniury. Parę sobie pominiemy po prostu. Zakończ.
Ile tych klejnocików sobie tu nałapiemy, tyle na ile nas, że tak powiem, stać. Dobra, poczekamy, bo zaraz będziemy mordki. Zaraz będziemy mordki zamykać pewnie kolejne lożki, więc będzie nam potrzebne mm, wykopywanie. Poczekajcie, co my tu mamy? Co my tu mamy? Okej, tu do bucików. Ale dzisiaj <laughs> szastamy tymi grzybami, ja pierdzielę. Dobra. I teraz tak. Ajgowskiemu myślę, kurde, czy nie dać mu, nie zamienić, wiecie, jeszcze jednego. I tak chyba zrobię. Za-, zamieniam mu wytrzymałość jeszcze jedną. trzysta cztery, trzysta dwadzieścia sześć. trzysta dwadzieścia sześć zamieniamy mu na to. I trzysta cztery za... O Jezu, co tutaj jest? sto siedemdziesiąt sześć, tego musiałem nie zauważyć wcześniej. No klejnociury to ja mam od razu do zmiany. Klejnociury to mam wszystkie mordki do zmiany. Mamy dziewięć osiemset, siedem sto w tym momencie. I co? Lecimy dalej. Zobaczymy, który level nam się dzisiaj uda wbić. No myślę, że będzie dobrze, wiecie? Myślę, że będzie dobrze, że to fajnie nam wszystko tutaj pójdzie. Mam przynajmniej taką nadzieję. Jaszczurza grzechotnica też powinna jeszcze upaść. No mi się mega gra. Mi się druidem naprawdę spoczko gra. Przejdźmy sobie jeszcze do skażonego drzewa. Może tutaj szybciej to padnie. Toksyczne drzewo, skażone drzewo. No niestety nie mamy tego, wiecie, nie mamy tego kalkulatorka, więc no musimy przeklikiwać, jak już widać, że są takie próby naprawdę bliskie, więc szansa jest, bo dosyć często takie próby są na tych lochach, tak więc na pewno tutaj wszędzie jesteśmy w stanie to mm, pozamykać mordeczki. Właśnie dwieście trzydziesty czwarty, no tak myślę, ten dwieście czterdziesty kurczury ziemniury, wiecie, no wpierdzielić, bo to, bo to nie ma innej opcji, kurczaczki, jak już zaczęliśmy napierniczać. O Jezu, widzieliście tam malu-, malutko, malutko, Boże, znowu malutko. Tu musi być, jaszczur musi być zamknięty, ale jest kocurek. Sami, sami zobaczcie, co w ogóle ten druid odpierdziela. To jest po prostu coś pięknego, poemat, tu książki, nie wiem, jakąś lekturę, książkę powinno się napisać. Nowy druid zamyka lochy. Masakra jest. Aż się chce grać, aż się chce grać, aż się chce kliknąć tego plusika tutaj na górze po lewej stronie i doładować sobie grzyby, jak się skończą normalnie, bo to jest coś pięknego. To jest coś, mordeczki, pięknego. dwieście osiemdziesiąt pięć siły. O, bardzo, bardzo fajny buścik. dwieście trzydzieści osiem punkty życia. Teoretycznie mm, odporność na zimno. Poczekajcie, mordeczki, bo tu mam dwieście osiemdziesiąt cztery inteligencja plus dwadzieścia jest spoczko. Odzysk klejnociku. Dobrze, dobrze. Gdzieś, o właśnie. Zamień runy. Teraz sobie zamienimy od razu już na te punkty życia. Powinienem sobie już zamienić wszędzie, ale mam nadzieję, że wiecie, pozamykamy tutaj te lożki i powypada nam parę itemków i wtedy dopiero będziemy tu, kurde, gdzieś tam manewrować, jeżeli chodzi o te runy, no bo w tym momencie na te słabe itemki jakieś, które byśmy losowali sobie, no to bez sensu moim zdaniem to jest, tak więc zrobimy sobie to po mojemu, po ajgowskiemu sobie to mordeczki zrobimy. No tutaj jest easy, ale tu nic nie dostajemy expa niestety za ten loszek, tak więc Tutaj to są takie. To są, o właśnie takie lochy powinno się robić za te darmowe próby na przykład. Takie jak, jak ktoś gra eko, no to takie lożki, które dają bardzo, bardzo niewiele expa, raczej zostawiajcie sobie właśnie zawsze na darmowe próby, a te, które gdzieś tam już dają wam konkretny, konkretną energię, ko-, konkretny zastrzyk expa, no to wtedy wiadomo, że te klikanie jest opłacalne, mordki. A Esteros, Sutener chyba też powinien usiąść. No właśnie, Sutenerek na pewno usiądzie. Jest, dwieście trzydziesty piąty level. Huluber, Hulunder, Hulunder Grubasek też na pewno usiądzie. Tam widziałem bliską próbę. Tak jest, dwieście trzydziesty siódmy level. Ile mamy? dwieście trzydziesty, był siedem leveli. No, no dwieście czterdziesty to musi, mu, musimy ukąsić mordki dzisiaj dwieście czterdziesty level. Tu jest Kashimbir. Kapelusz usiądzie, czy nie usiądzie jeszcze? Nie. Kapeluszek jeszcze nie. Ale ten podły liczy krupa trochę mi śmierdzi, żeby, żeby chciał jednak, nie? Chciałby, ale... Tak, chciałby, ale nie może. Pamiętajcie, łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek, żeby być na bieżąco i niedługo losowanie właśnie tego konkursiku znowu na sto grzybków, który mamy. Ej, plus siedemdziesiąt, to fajnie tu. Dobra. E, może nie będę sobie odzyskiwał, tylko spróbuję sobie znowu jeszcze parę tych klejnotów, co mi tu wypadnie. Na szczęście wszystko widzicie, to chyba jeszcze jeden mogę? Tak, jeszcze dwa, dobra. I ostatni. Twój plecak jest pełen, wypierdzielam te na szczęście, no albo poczekajcie, wiecie, jak póki nie mamy, póki nie mamy tutaj na fulla, żeby im założyć, to nie będę tego wypierdzielał, bo to bez sensu jest w tym momencie. Okej. Punkty życia jeden procent, Okson, Spokson. I teraz tak, twierdza. I ostatni to był klejnocik. Tak. Ostatni klejnociur. Mamy coś w tajnym magazynie, jeszcze mamy na jednego. Ale to już jest dobra. I teraz tak, trzysta pięćdziesiąt osiem wytrzymałości. Cały czas się zastanawiam, czy temu nie dopierdzielić, ale nie. Mm, niestety nie wypadł mi żaden, więc sobie muszę zrobić to tak. Takiego słabego klejnociura tutaj wpierdzielić. trzysta pięćdziesiąt osiem, no to jest konkretny klejnot. Na razie damy go tu. dwieście dziewięćdziesiąt pięć. dwieście dziewięćdziesiąt pięć do Magusia. I mamy tak, siła to jest do wyrzucenia. Mm, jeszcze miałem sprawdzić to, jaki tutaj jest. Minus trzydzieści siedem, no to nie, zobaczcie, nie mogę, kurde. A, ha, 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 ha. Dobra, zamień runy. I zamieniamy mordki z, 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 od z tym. Dobra. Mamy już dwa procent, mamy już dwa procent uzbieraliśmy, nie jest źle, nie jest źle. I lecimy dalej zamykać kurciurki do bagiennego Dragora. I teraz musi, dwieście czterdziesty mordki level to musi dzisiaj paść. Bo jak nie padnie, to normalnie Jeszcze trzy levele. Trzy levele i odpuszczamy. Trzy levele, dwieście czterdzieści, dziesięć leveli na odcinku. Nie jest źle, mordki. Jest! Ja pierdzielę, no fantastico. Z magiem raczej nie powinno być większych problemów w tym momencie w strefie mroku. Mam przynajmniej taką nadzieję. Chociaż meduza tutaj stawia nam jakiś, jakiś tu kurde ścianę. Czy będzie do przełknięcia, czy nie będzie do przełknięcia? To jest ósma, ósma, ósma. No fajne tu próby lecą, jak widzicie. Są bliskie. Klejnoty nam kompletnie nie siadły. A wściekły. Ósmy, no to na wściekłego teoretycznie, jak tutaj e, porównuję, no to powinno być troszeczkę więcej procent jednak. I też jest kaszalot. Mhm. No to co, to lecimy teraz z wieżą. Trzeba może itemków trochę podropić. Jeden mamy. Baba Jaga mamy. Merlin mamy. Nie zatrzymujemy się. pięćdziesiąty pierwszy. Już nie mamy miejsca w eku. Kurczury ziemniury. Teraz trzeba się przebrać.
A few moments later.
No i co? I zapierdzielamy dalej. Wieża, wieża, już sobie. Robin chudł, bo mało jadł. Kurczury ziemniury, Alibaba i czterdziestu rozbójników siada. pięćdziesiąty piąty siada, pięćdziesiąty szósty siada, pięćdziesiąty siódmy siada, pięćdziesiąty ósmy możliwe, że siądzie. Mam nadzieję przynajmniej, że siądzie mordeczka. pięćdziesiąty ósmy. No, no dawaj. No akurat na wieży nie będziemy tutaj rozpierdzielać grzybów. pięćset osiemdziesiąt cztery zręczności, tu jest fajnie. Mamy plus sto czterdzieści zręczności, bardzo duży boost, bardzo duży boost w tym momencie będzie, jeżeli chodzi o naszą kunię. To jest spoczko. Dalej mamy dwieście czterdzieści cztery jakiś nasior. No ale tu wszędzie jest kaszalot. Tak, kaszalot. Nasior jest kaszalotem. dwieście dziewięćdziesiąt dwa naszemu magusiowi, naszemu magusiowi i odporność na zimno plus trzy. Okson, odzysk, tak, pyk, pyk, dobra. Tu mamy inteligencję dwieście dziewięćdziesiąt aż. dwieście dziewięćdziesiąt plus sześć, czy mi się opłaca to zamieniać? Czy lepiej dam, nie no, lepiej dam to temu. Tak będzie to lepiej rozkminione. Nie, nie gadajcie, że będzie lepsze. Jest, Boże święty, nie zauważyłem tego, że było. Już się bałem, mówię, ale będzie kurde w topa, nie? Mm, inteligencja. Mariuszek, jak tam u ciebie to wygląda? No, zbyt inte-, na zbyt inteligentny nie jesteś. To sobie odzyskamy. I na razie o, w ten sposób. I co, lecimy znowu cisnąć tutaj, kurde, teraz może ten, tą meduzę pokonamy. Jakiś tam buścik było, na parę razy miała takie bliskie próby, więc myślę, że no jest szansa, żeby wyruchać szympansa, kurczury ziemniury. Chyba nie siądzie. No nie, no nie gadaj, trzy levele, mordki, to są trzy levele. Ja tak będę siedział, ślęcał, jak to się mówi, aż nie wbiję tych trzech leveli.
trzynaste piętro tu może być, no... Tu może być ciężko, ale widzicie, są takie bardzo, bardzo bliskie próby. Tak więc ja cały czas mam nadzieję, że to się jednak uda z naszym zwiadowcą. Mm, kurde, nie, nie ma tych itemków, wiecie, bo jakbym sobie jeszcze dopierdzielił itemy. W tym momencie punkty życia na przykład, tak. No i, no i runy na pewno mnie blokują, bo Glada mamy na ósmym poziomie. Jakby ktoś tam pytał, na którym poziomie właśnie tutaj tak zamyka nasz mm, druidus lożki, to właśnie Gladus jest mordeczki na ósmym. Ej, ale teraz to stanąłem wszędzie w tym momencie. Ten kapelusz... No nie, też nie. Nie zamkniemy go, to za dużo grzybów nam na to by musiało pójść. Zobaczcie, takie do połowy próby są. Są do połowy. Nordyccy bogowie to, to tutaj nie ma szans, Góra Olimp nie ma szans. No kurde, to trzynaste piętro, to nas blokuje. To powinno być, Jezu, jakie próby. No mamy teraz, stoimy w tym momencie, jak widzicie, zatrzymał nas podły Liczykrupa. Mam nadzieję, że nie na długo, panie podła Liczykrupo. Jak wypadną nam, kurde, zabrakło mi, wiecie, zabrakło mi mm, surowcy, bo jakbyśmy mieli tutaj drewienko, ale dwa trzy osiem to wbijamy sobie spokojnie na tornadku, bo jakbyśmy mieli po prostu jeszcze więcej e, możliwości, żeby pakować te klejnoty, te gemy i pozamieniać wszystko, no to myślę, że spokojnie by tutaj nam wszystko pousiadało, posiadało. dwieście trzydziesty ósmy na tornadku wbity. Myślę, że jeszcze level powinien nam się udać, bo to ładnie w miarę idzie. sto sześćdziesiąty drugi, sto sześćdziesiąty trzeci jest wszystko spoczko, tak więc zaraz sobie zobaczymy, co dalej będziemy mogli zrobić. No ten dwieście czterdziesty musi być na odcinku, bo nie odpuszczę. I, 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 i dwieście trzydziesty mordeczki będzie dziewiąty. Jest, dobra. dwieście trzydziesty dziewiąty jest. Mm, dwieście czterdziesty na tornadzie. Jest szansa, mordki, jest duża szansa, że wbijemy to na tornadku. dwieście czterdziesty. I zobaczcie, tak się starałem, tak się starałem, tutaj tak gniotłem kurczury te, mm, gniotłem tam te locha, to wystarczyło wejść sobie do tornada, poklikać parę razy i zobaczcie. I wszystko, kurde, i wszystko się... To są te stare, tak? Tak. I wszystko się nam, mordki, ułożyło ładnie. To na razie wypierdzielam. I jeszcze na nasze tornadko. Ale napiszcie w komentarzu, co sądzicie właśnie, czy graliście już tym nowym e, druidem, no bo dla mnie jest kocur. Dla mnie jest kocur, zobaczymy na e, wyższym poziomie. Jak na razie jestem mega z niego zadowolony, bo jest strasznym mega giga kocurem. Jeszcze, jeszcze do tornadko dobijemy, żeby tak jak wam obiecałem, dwieście czterdziesty poziom. Mamy dzisiaj dziesięć leveli na odcinku.
No, nasz druidek zapowiada się naprawdę bardzo, bardzo obiecująco. Następny odcineczek będzie na pewno szybszy, bo teraz dopierdzieliliśmy trochę tych lożków. Eee, mam nadzieję, że zostawicie łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek, żeby być na bieżąco. I tak jak mówię, napiszcie w komentarzu, co sądzicie o nowym druidzie. Czy wam się podoba, czy nie, czy już graliście, czy już testowaliście. A my napierdzielamy na E U dwa, do, żeby dobić do topki. W tym momencie jesteśmy na dwudziestym, cały czas na dwudziestej pozycji. Kurczury, ziemniury, to jest naprawdę bardzo, bardzo fajny mm, wynik. Tak więc mordki, dzięki za dzisiaj, dzięki, że byliście ze mną. Żółwik, piona, siemaneczko i do następnego!
I got broads in Atlanta. Just to lean the family.